Cześć, mamy dzisiaj piątek, osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po południu udało mi się znaleźć chwilę czasu, więc nie zwlekałem i szybko pojechałem do lasu zobaczyć, co w ściółce piszczy. Może rosną jeszcze grzyby, zobaczymy. Wszedłem właśnie do lasu i już na skraju lasu znalazłem pierwszego borowika. Wypatrzyłem drugiego borowika w ściółce. Też, też dość mały. Także jeszcze coś rośnie. Ciekawe, ile dzisiaj znajdę. Tym razem namierzyłem dużo większego i o wiele ładniejszego borowika. Tak się prezentuje. I bierzemy go. I do następnego. Na pierwszy rzut oka z daleka ten grzyb nie wyglądał jak borowik, ale gdy podszedłem bliżej, okazało się, że jednak jest to borowik. I bierzemy go. Ciężko go wydobyć. Bardzo dużo korzenia było schowane głęboko w ziemi. Fajny. I lecimy dalej. I proszę, kolejny borowik. Troszkę go wykręciło, ale to nic nie przeszkadza. Ale chyba, chyba jeszcze tutaj ukrywa się, albo to jakiś inny grzyb. Nie, chyba borowik. Oczywiście. To już jest drugi. Nie wiem, czy tutaj jeszcze nie ma trzeciego. No pewnie. Trochę słabo siedzi, może go ktoś nadepnął, nie wiadomo. I już mam trzy sztuki z jednego miejsca. Ale chyba jeszcze jednego widzę. Tak jest. Więc mam cztery sztuki z jednego miejsca. I to takie w miarę małe, więc jeszcze pojawiają się młode. Jeszcze wysyp całkiem się nie zakończył. Chyba na to wygląda. Mam jeszcze jednego borowika małego. Już myślałem, że to jakiś inny grzyb. Prawie go ominąłem. A tu jednak się okazało, że tu rośnie sobie mały borowik. Troszkę splaszczony. Hm. Udało się jeszcze dostrzec takiego maluszka w małych choinkach.
Troszkę chyba obgryziony przez ślimaka. No tak, trochę go obgryzł. Ale jest następny do kolekcji. Jestem już na innej miejscówce i po chwili chodzenia znalazłem pierwszego borowika tutaj. Ostatnio tutaj nie było prawie nic, więc może dzisiaj będzie lepiej. Przy starym drzewie pod liśćmi ukrył się całkiem ładny borowik. Dość duży. To chyba będzie największy dzisiaj w zbiorze, tak mi się wydaje. Szukam dalej. Mam chyba kolejnego borowika, ale niestety ktoś go już tutaj wcześniej przydeptał. Jakiś nieuważny grzybiarz chyba. W pierwszej chwili nie myślałem, że to jest borowik, ale gdy mi się przyjrzałem z bliższa, to jednak stwierdziłem, że, że to borowik. Idąc ścieżką, wypatrzyłem z boku bardzo pięknego borowika. Na początku myślałem, że to jest chyba borowik sosnowy, ale chyba jednak nie. Jest to szlachetny. Tak, zdecydowanie borowik szlachetny, ale bardzo ładny, super. Powoli się już ściemnia, ale udało mi się jeszcze wypatrzeć w mchu ładnego małego borowika. Ciekawe, czy to już będzie ostatni dzisiaj, czy jeszcze coś uda się znaleźć. Chodzę dalej. Kończę na dzisiaj grzybobranie. W lesie spędziłem około półtorej godziny. Udało się zebrać taką ilość borowików. Jest ich około piętnastu, więc jak na tą późną popołudniową porę nie jest najgorzej. I mam nadzieję, że jutro, jak pojadę rano do tego lasu, gdzie byłem ostatnio, uda się zebrać dużo, dużo więcej borowików. Także jest jeszcze szansa, że coś nazbieram więcej. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, zostawcie suba. Do następnego razu. Cześć!